Szanowni Państwo, dzień dobry. Jestem szczęśliwą posiadaczką gromadki psów, mam już 5, za chwilę będę miała szóstą. Każdy ma jakiegoś fisia i same baby, same dziewczyny, u mnie jest dynastia. Zresztą najserdeczniej Państwu polecam, bo na trudne czasy nie ma lepszego odgromnika psychicznego, jakim okazuje się pies, ani lepszego terapeuty. A tu się właśnie odzywają, mają do powiedzenia. I naprawdę nie wymagają dużo. Pogłaskać, dać suchy kąt, kochać po prostu, nakarmić. Karma to nie jest jakaś taka, proszę Państwa, jeszcze jakiś nie wiadomo jaki wydatek. A także się przydają w celach, proszę Państwa, wywiadowczych. Ponieważ kobieta z pieskiem spokojnie spacerująca sobie po parku nie budzi podejrzeń i nawiązuje się znajomości z innymi psiarzami, a psiarze to jest też zróżnicowane środowisko, różne mają przekonania polityczne. I proszę Państwa, dzięki moim psom nawiązałam znajomość, wyobraźcie sobie Państwo, z pisowcem, z wyznawcą PiSu, zapalonym wyznawcą, człowiek inteligentny, wykształcony, inżynier, bardzo logiczny, bardzo obeznany w historii polskiej, zwłaszcza znający się dobrze na fizyce jądrowej, zresztą były wykładowca już w tej chwili w stanie spoczynku emerytowany. A mimo to, jak to, proszę Państwa, jest, co Kaczyński tym ludziom zrobił, że ci ludzie negują fakty i nawet jak się im te fakty spokojnie przytacza, nie sposób faktom zasłużyć, to oni robią duże oczy i mówią, niech pani nie mówi źle o PiSie. To jest jedyna odpowiedź. Tak przebiegała ta rozmowa, dzielę się teraz tutaj z Państwem, ale dowiedziałam się też od wyznawcy PiSu jednej rzeczy. Planowana jest przez tego szalonego starca z Żoliborza i spółkę Unia Polsko-Ukraińska. Już nam zresztą zapowiadana w oficjalnych mediach rozmaitych pisanych, a także i w mediach mówionych się o tym przebąkuje. Proszę Państwa, bądźmy wszyscy czujni, bądźcie Państwo czujni, bo na czym miałaby ta Unia Polsko-Ukraińska polegać, nikt z nas nie wie dokładnie, ja też nie wiem. Zwracam tylko uwagę, że patrząc na to, jak do tej pory rząd rzekomo dobrej zmiany zachowywał się wobec Ukrainy, no słudzy narodu ukraińskiego, tego nie trzeba komentować. Obawiam się, że polskie interesy w ramach Unii Europejskiej nie będą zabezpieczone ani respektowane i że owa Unia Polsko-Ukraińska sprowadzi się do worka bez dna. Dawaj, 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 więcej i więcej i więcej. Natomiast ten starszy pan zaczął mi opowiadać i co gorsza widać było, że on w to wierzy, szanowni państwo, że my dzięki temu będziemy potęgą. Szanowni państwo, sierpień za pasem, już po żniwach, za chwilę jesień, czas biegnie bardzo szybko. Uprzejmie proszę zwrócić uwagę na osoby, zwłaszcza zwracam się, którzy nas słuchają, którzy mieszkają na terenach przygranicznych, tam gdzie są Transgraniczne przejścia kolejowe, ponieważ dochodzą do mnie informacje od ludzi, każdy już dziś ma kamerę w swoim telefoniku i nagrywa, że na Ukrainę jadą całe pociągi, uwaga, węgla i nawozów dla rolnictwa, które są wywożone z Polski. Czy to w ramach Unii Polsko-Ukraińskiej? Szanowni Państwo, węgiel jest już towarem deficytowym w Polsce. Za 3000 tony trudno ludziom kupić. Każe nam się zbierać chrust, mniej i taniej jeść i ogrzewać mieszkania, a w ogóle to zaciskać zęby. Duda tak mówił. Tylko proszę Państwa, w imię czego my mamy zaciskać zęby, a oni szykują sobie kolejne podwyżki, co przypomnę, wyszperał Fakt, a w ślad za Faktem Money.pl i być może jeszcze inne periodyki, nie wiem, poszukajcie Państwo, ale proszę przekazywać tą wiadomość dalej, ponieważ opór materii i oburzenie społeczne to są jedyne czynniki, które jeszcze mogą w stanie ich powstrzymać przed dalszym rozkradaniem. Przecież oni nas rozkradają na żywca. Szanowni Państwo, po co Ukrainie, gdzie jest rzekomo według narracji pisowskiej straszna wojna, Rosjanie bandyci, ludobójstwa się dopuszczają. No Rosjanie, proszę Państwa, wiadomo, no tylko kłamią i samo zło, więc jesteśmy skazani na ukraińską prawdę, no trudno. Z tym sobie jakoś poradzimy, bo jesteśmy wszyscy myślący. Ale po co Ukrainie będącej w stanie wojny nawozy sztuczne, skoro tam przecież nie ma upraw, Rosjanie blokują wywóz zbóż, a w ogóle to pola są przez Rosjan palone, a te co nie spalone to zaminowane i też upraw nie ma. Po co tam wywozi się nawozy na Ukrainę, produkowane w Polsce, za co my wszyscy płacimy? Szanowni Państwo, a propos nawozów, to pozwolę sobie przypomnieć, że rząd dobrej zmiany oby zmienił się jak najszybciej, bo takich szkodników jeszcze nie było i to, co oni narobili, to naprawdę będziemy bardzo długo dochodzić do stanu poprzedniego, a już stan poprzedni był nieciekawy dla nas. Proszę Państwa, chcę przypomnieć, że dobra zmiana i to w kooperacji z postkomuchami, którzy mają krew na rękach, z SLD, ale byli im dobrzy, doprowadzili do ratyfikowania umowy o zwiększeniu zasobów własnych Unii Europejskiej, czym sprowadzili na nas 5 nowych podatków, dali upoważnienie in blanco Komisji Europejskiej do ściągania podatków z naszego kraju, szanowni Państwo. A propos wywózki nawozów na Ukrainę, która nie może przecież uprawiać rolnictwa z powodu wojny z Rosjanami, to po co, powtórzę, tam się wywozi nasze nawozy? Proszę Państwa, do wytworzenia nawozów potrzeba bardzo dużej ilości gazu ziemnego i energii elektrycznej. Energię elektryczną wytwarza się między innymi z gazu albo z innych paliw kopalnych. I tego już zaczyna brakować w Polsce. Wytwarzanie, proszę Państwa, nawozów dla rolnictwa w Polsce, rodzimych, krajowych, na skutek ratyfikowania przez PiS tej umowy o zasobach własnych Unii Europejskiej bardzo podrożało.
Czym, proszę Państwa, wyrzekliśmy się resztki konkurencyjności na rynkach europejskich i pozaeuropejskich, jeśli chodzi o produkcję nawozów. A byliśmy w tym nieźli. To była ta resztka, która jeszcze pozostała nam, jeśli chodzi o przemysł ciężki chemiczny, właśnie produkcja nawozów. Dobili umową o ratyfikacji, o rozszerzeniu zasobów własnych Unii Europejskiej, ratyfikowaniu jej. Z postkomuchami, zresztą mniejszością niekwalifikowaną, też już o tym wiele razy mówiłam. Natomiast, szanowni państwo, jeżeli chodzi o węgiel, no to wywózka węgla przed zimą na Ukrainę, jeżeli to jest prawda, piszcie państwo, nagrywajcie, wstawiajcie nagrania, informujcie się nawzajem, to zbierzmy się i po prostu wyślijmy co najmniej zapytanie do tego z długim nosem Pinokia Morawieckiego, że jakim prawem on tu nam opowiada, że będzie bezpieczna zima, jak węgiel jest wysyłany na Ukrainę. Proszę Państwa, co nas to obchodzi? Chcieli Ukraińcy do NATO, to dlatego mają wojnę, ponieważ jedyną przyczyną tej wojny jest to, że Putin zapowiedział wyraźnie, że nie pozwoli, aby NATO rozszerzało się na wschód, a Ukraińcom zachciało się do NATO. No to mają. To mają co chcieli, a my mamy teraz zaciskać zęby i coraz bardziej iść na dno i utrzymywać całą tą banderowską Ukrainę. To taki po prostu, szanowni państwo, garść elementarnych faktów, o którym już mówiłam i teraz tylko gwoli przypomnienia. Bardzo państwa proszę, podawajcie tą informację dalej. Kto mieszka przy transgranicznych przejściach kolejowych, gdzie rzeczywiście te transporty idą na Ukrainę, nagrywajcie państwo, róbcie zdjęcia, dawajcie materiały, również do mnie na maila, piszcie w komentarzach, no przecież to tak nie może być. Dziękuję serdecznie, do następnego razu.